Hej, ty króliczek mówi marchewka. Dzisiaj będzie drugi odcinek rysunkowy. Rysunki. Lubię rysować i projektować. Shopkins. Shopkins. Oboje to Shopkinsy. A więc powiedzcie mi coś. Ktoś mi dał coś, czego się nie da zwrócić. Mm, pomocy. To jest coś okropnego. Powiedział, nie ma zwrotu ani reklamacji, ani paragonu. Nie dostałam paragonu! A to dla mnie ważne. Ta karta! Uuu, dziewczyny. Mówcie, co z tym zrobić. Co to jest? Mam pomysł. Dam to. Wiem komu. Tajnemu królikowi! Bo mamy swoją maskotkę. Tajnego! Maskotkę Gigi! Możemy go pokazać w następnym odcinku, ale wtedy byśmy musieli przełożyć grę. To przełożymy grę? Tak! To pa!